Witaj, drogi widzu. Z racji tego, że mam duży kult świętych, często zdarza mi się pozdrawiać różnych świętych, powierzać się ich opiece i modlić za ich wstawiennictwem w różnych intencjach. Niejednokrotnie doświadczyłam już w swoim życiu namacalnie działania i pomocy różnych świętych i niejednokrotnie pewnie jeszcze w życiu doświadczę. Gdy jakiś czas temu, drugi dzień z rzędu, bardzo kiepsko się czułam i byłam tak osłabiona, że miałam mroczki przed oczami, w głowie mi się ciągle kręciło i miałam problemy ze staniem na nogach, moje myśli od razu powędrowały w stronę moich świętych patronów, świętych, do których regularnie się zwracam. Prędzej by się słońce zaćmiło, niż byście mi nie pomogli, stwierdziłam z bardzo silnym wewnętrznym przekonaniem i wiarą w to, że moi święci patroni nie pozostawią mnie w problemach ze zdrowiem samą. Stan zdrowia tamtego dnia bardzo mi się poprawił. Jestem przekonana, że moi święci patroni mieli w tym swój udział i że za każdym razem, gdy zwracam się do któregoś z nich i modlę się za ich przyczyną w jakiejś intencji, nawet gdy nie widzę od razu efektów moich modlitw, oni na pewno dokładają wszelkich starań, by moje ufne modlitwy za ich wstawiennictwem nie pozostały bez echa. Życzliwość świętych jest bowiem przeogromna. Nagrałam ten filmik, aby zachęcić siebie i ciebie, drogi widzu, do pamiętania na co dzień o tych, którzy są szczególnymi wybrańcami Pana, o tych wszystkich oficjalnie kanonizowanych i beatyfikowanych przez Kościół katolicki świętych i kandydatach na ołtarze, o tych, którzy w szczególny sposób ukazują sobą Boże światło, Boże dzieła, Bożą moc, Bożą chwałę. O tych wszystkich licznych i uwielbiających w naszym imieniu Pana pięknych i kochających Boga ponad wszystko duszach, będących chętnie naszymi orędownikami i przekaźnikami niezliczonej ilości Bożych łask.